Halo?
Hejzerrer. 5 złotych.
Halo, dzień dobry, pani Sylwia?
Siema mordzia, mieszkasz w Wawie, bo cię widziałem?
Tak, jak to mówi?
Proszę pani, ja dzwonię w sprawie szczurków. Pani jest ze Szczecina?
Tak. Tak.
Nie przeszkadzam pani o tej godzinie, bo jest troszeczkę późno, bardzo przepraszam.
No, właściwie no nie.
Powie mi pani, ile ma pani tych szczurków?
8.
Ja bym wzięła wszystkie. Powie mi pani, stówka za jednego.
Wszystkie nie sprzedam.
Proszę pani, bo ja mam taką sytuację. Mogę pani chwileczkę zająć?
Tak?
Bo ja z mężem się, proszę pani, pokłóciłam. My ze sobą zerwaliśmy miesiąc temu i on się nie chce z domu wyprowadzić. A on się chuj boi szczurów. I ja bym chciała w domu z 4 szczury wypuścić, żeby już spierdalał do tej swojej siksy.
No nie, to nie, nie. One są...
Proszę pani, ja pani mogę, ja od pani kupię za stówę, ja pani oddam jak spierdoli. Proszę panią. Bo ja już też mam faceta, ja już mam go dosyć.
Nie.
Siedzi tylko przed tym telewizorem chuj jebany i nie chce się wyprowadzić. A ja już bym chciała nowego faceta do domu i nie mogę, bo ten siedzi, kurwa. Potrzebuję, proszę pani, szczury.
Nie.
On ma fobię, on jak zobaczy szczura, to on w klapkach spierdoli.
No nie, tak to nie, wie pani.
To niech pani mi chociaż pożyczy takie 2 szczurki. No proszę, może pani być nawet w domu.
Nie, to nie, no.
Ja pani gwarantuję atrakcję jak w cyrku. On jak wypierdoli, to jakby ktoś go prądem poraził. On się tak boi szczurów. Ja mu kurwa pod kołdrę wsadzę.
Nie, to do widzenia, do widzenia.
Słucham?